Metamorfoza płyty podłogowej w Hondzie Civic, przez wielu nazywana UFO. Już po piaskowaniu zdemontowane zostało całe tylne zawieszenie, tylny zderzak oraz pozostałe elementy płyty podłogowej. Zawieszenie zostanie przepiaskowane i odświeżone lakierem poliuretanowym. Natomiast na tą płytę podłogową za chwilę trafi podkład epoksydowy z 80% zawartością aluminium. To aluminium stworzy nam osłonę katodową i tak zapodkładowane podwozie, gdy już będzie odporne na korozję, zostanie pokryte masami gumowo-polimerowymi, czyli masy, które są oryginalnie stosowane przez producentów aut i ich resztki widzicie w tym miejscu oraz w nadkolu. Również z tych mas zostaną stworzone mastyki, czyli szwy na łączenia blach na zakładkę, po to, aby chronić podwozie przed rozwojem korozji międzyszczelinowej na łączeniu tych blach. Po nałożeniu mas i mastyk całość zostanie zakończona suchym, bezbarwnym woskiem, natomiast wosk Waxoyla trafi w profile zamknięte, czyli podłużnice, poprzecznice, których bardzo dużo w tej Hondzie. W następnej relacji pokażę Wam już całe zapodkładowane podwozie.
Na zdjęciach podwozie już zapodkładowane. Grubość tego podkładu to około 250-300 mikronów i w takiej grubości staram się go nakładać. Następnie zawieszenie również w podkładzie zakończone lakierem poliuretanowym, natomiast jest to jedynie jego odświeżenie i w ofercie jest również renowacja z ocynkiem, kataforezą, kadmowaniem, ceramiką i lakierem proszkowym, czego by człowiek nie wymyślił. Po zawieszeniu masy polimerowe na większość płyty podłogowej, która również wyciszy to auto od wewnątrz. Z tych samych mas zostały stworzone szwy i mastyki na krawędzie i łączenia blach na zakładkę, aby chronić przed korozją międzyszczelinową. Zawieszenie już na aucie, odświeżone zostały też dla oka zaciski i sprężyny, natomiast całość po zastygnięciu została zakończona bezbarwnym, suchym woskiem z Innoteca, a do profili zamkniętych trafił wosk z Waxoyla. Na tym ujęciu podwozie już całe złożone. Jak za chwilę zobaczycie, ten suchy wosk z Innoteca faktycznie jest suchy i twardy w dotyku. Natomiast przednie nadkola i tam, gdzie nie kładliśmy mas, został nałożony czarny, matowy hard wax z Waxoyla. Gdy nakładam masy polimerowe na płytę podłogową, staram się je zakończać suchym, bezbarwnym woskiem, chyba że klient sobie życzy inaczej. Ewentualnie masy można lakierować w jakiś wybrany kolor. Jak widzicie, wszystkie wiązki instalacje oklejone, czyste, rura wlewowa również odświeżona. Teraz kilka slajdów z różnych etapów prac. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał i do zobaczenia w następnych relacjach.